Cykl dynamicznej analizy rozpoczniemy od nieśmiertelnej polskiej partii, bo dobre to co polskie. Czarnymi gra tutaj arcymistrz urodzony w Polsce Emanuel Najdorf. I ruszyli, pionek na D4, a w odpowiedzi F5. Zapytacie, cóż to za dziwny początek? To był rok 1930, bez komputerów wszystkie chwyty dozwolone, więc proszę oglądać, bo będzie się działo. Niezwykle ważny jest rozwój. Obaj gracze grają figurami i pionkami do centrum, rozstawiają swoją armię na dogodne pola. Roszady wykonane, aktorzy na miejscach, a scena już gotowa na prawdziwe arcydzieło. Zaraz, zaraz. Czego ten konik szuka na G5? Ten ruch to kłopoty. Goniec H2 i atak na króla właśnie się rozpoczął. Białe próbują załatać wszystkie dziury, ale czarny hetman jest już gotowy na zadymę. Zapnijcie pasy, bo jazda bez trzymanki właśnie się rozpoczyna. Ależ co ten Najdorf robi? Oddaje gońca? Białe muszą zbić, bo grozi mat. Oddanie pionka otwiera pozycję i rozpoczynamy licytację. Ofiara konia po raz pierwszy. Biały król znajduje się w ogromnym niebezpieczeństwie, ale czy Najdorfowi wystarczy amunicji, żeby zamatować króla? Ma coraz mniej figurek. Ofiara gońca po raz drugi, ofiara konia po raz trzeci i sprzedane szachmat pionkiem na H5. Cóż to za cudo, proszę Państwa, to są właśnie agresywne szachy na najwyższym poziomie. Kolejne odcinki dynamicznej analizy co sobotę. Subskrybuj, aby być na bieżąco. Link do partii znajdziecie w komentarzu.